Witam wszystkie lwy na czytaniu na miesiąc kwiecień dwa tysiące dwudziesty. Karty już rozłożyłam. Tu mamy rozłożone karty na trzy sfery: praca, finanse, miłość, uczucia i energetyka. Później jeszcze weźmiemy sobie jedną kartę z, jako sentencję, radę z talii Tarot Nocy. Jeżeli chodzi o finanse, to mamy tutaj rycerza mieczy, który mówi o tym, że mogą być jakieś nieprzyjemne konflikty z prac-, w pracy. Być może to będzie konflikt z osobą no, przełożoną, tak, z, z szefem. Jeżeli taka sytuacja się pojawi, no to mm, taka sprawa y, nie służy dobrze finansom, tak? Nie przynosi, nie przyniesie nam zadowalających efektów, jeżeli chodzi o pracę. Natomiast jeżeli prowadzicie jakąś firmę rodzinną, jakiś interes rodzinny, to wtedy ta sytuacja, jeżeli chodzi o pracę i finanse, wygląda znacznie lepiej. Będziecie, jeżeli tak jak mówię, pracujecie, macie firmę rodzinną, na przykład, nie wiem, sklep, no cokolwiek, w jakimś sensie, to będziecie całkowicie pochłonięci tym, co się dzieje, całkowicie będziecie zaangażowane, zaangażowani w pracę rodzinną yy, i to Wam przyniesie zadowalające efekty, jeżeli chodzi o pracę, o fina-, o finanse. Natomiast yy, w pracy, tak powiedzmy u kogoś, tak, mogą być konflikty z osobą no, od Was starszą i od której jesteście w jakiś sposób zależni. Jeżeli takie konflikty się pojawią, dlatego trzeba się ich wystrzegać, to może no, dobrze nie służyć, jeżeli chodzi o finanse, ale może również pojawić się osoba, albo Wy będziecie takim, taką osobą, która, która będzie chciała wykonywać swoją pracę bardzo sumiennie i bardzo dokładnie. I być może też będziecie chcieli walczyć słowem, intelektem, tak, może zro-, zrobić w jakiejś kwestii zamieszanie, żeby postawić na swoim, żeby, żeby być na pozycji w pracy wygranej. Jeżeli chodzi z kolei o miłość i uczucia, to za, jesteście, jeżeli jesteście po zakończeniu jakiegoś związku, po takim być może też nagłym zakończeniu, albo sprawie, która no, toczyła się też jakiś okres czasu i w końcu się zakończyła. Wy w tym miesiącu będziecie mieć siłę na to, żeby okiełznać swoje złe myśli, jeżeli chodzi o miłość, o związki, o uczucia. Być może przezwyciężyć nieprzespane noce, jakieś lęki, może stany de- de- depresyjne. To jest dobry miesiąc na to. No nic dziwnego, to jest kwiecień, czyli wszyscy, wszystko budzi się do życia i my też mamy siłę na to, żeby działać, żeby leczyć swoje rany emocjonalne również. I y, pojawia nam się tutaj as kielichów, czyli gotowość na nowe. Może to nie jest tak od razu pojawienie się nowej miłości, aczkolwiek nie jest też powiedziane, że nie. Ale jeżeli, tak jak mówię, będziecie mieć siłę pokonać swoje lęki, swoje strachy, jakieś no, nieokiełznane w cudzysłowie zwierzę, które gdzieś tam czai się w waszych myślach, to macie szansę na nowe uczucie, no, w postaci konkretnej osoby albo w postaci wyleczonego serca, gotowego na przyjęcie nowej miłości. Jeżeli chodzi o energetykę, jest bardzo pozytywnie, ponieważ mamy słońce, czyli chęć wyzdrowienia, ozdrowienia, tak? I Króla Miecza, który, który nam, nam mówi w energetyce o tym, że my mamy za sobą już odcinanie się od pewnych niekorzystnych rzeczy, jeżeli chodzi o energetykę. Być może właśnie odcinanie się od tej energii lękowej, depresyjnej, tak? Czyli my już zadziałaliśmy yy, yy, albo jesteśmy w trakcie, tak? Yy, zakończania, odcinania złych energii i oczywiście też przeszłości, tak? Odcinanie od przeszłości yy, i jak najbardziej słońce będzie yy, Wam, drogie lwy, przyświecać do tego, żeby pewne sprawy pozakańczać. No i co tutaj mamy, jeżeli chodzi o radę, sentencję? Tutaj weźmiemy jedną kartę z Tarota Nocy. Już zobaczymy, co my tutaj będziemy mieć. Dla lwa. Osiem pentakli. Pod moim przewodnictwem Staram się trochę przybliżyć tą kartę. Niech będę Ci muzą. Poświęć się swojej sztuce. Opanuj ją, zostań ekspertem. Ucz się niestrudzenie, szlifuj swój warsztat. Sukces czeka na końcu drogi, którą przebędziesz w pełnej wytrwałości. Pracuj nad sobą, szlifuj wszystko, jeżeli chodzi o pracę też, walcz o swoje, pilnuj swojego interesu rodzinnego, tak? Pracuj nad sobą, a wszystko będzie jak naj, jak naj, najlepszej drodze do sukcesu. Także drogie lwy, ja Wam życzę wszystkiego dobrego w tym miesiącu, kwietniu, wytrwałości, zakończenia pewnych spraw, wyleczenia się z pewnych spraw i otwarcia na nową miłość przede wszystkim, bo to mi się najbardziej rzuciło w oczy. Ten as kielichów, tym bardziej, że as kielichów jeszcze pojawił mi się w przełożeniu, także to jest taka kropka nad i, mi się wydaje, jeżeli chodzi o ten as kielichów. Także wszystkiego dobrego.